To nie będzie dosłowny cytat, ale to będzie na pewno oddanie sensu. Człowiek napisał, że trzeba rozróżnić wytrwałość a upór. Mówi się, że dwa najczęstsze błędy początkujących przedsiębiorców są następujące. Zbyt późno zwalniają pierwszego pracownika i zbyt późno zamykają pierwszy biznes. Udało Ci się je popełnić?
Yy, zamknąłem kilka biznesów w różnych, w, w różnych konfiguracjach. Zwal- zdarzało mi się zwalniać ludzi, ale nie będziemy teraz mówić o zwalnianiu.
Tak, będziemy mówić o tym, kiedy zamknąć biznes.
No, yy, to wszystko zależy od tego, w jaki sposób na to patrzysz i na ile jesteś człowiekiem, który ma jeszcze nadzieję. No bo bywają takie sytuacje, yy, najgorzej jest, kiedy, kiedy człowiek, kiedy przedsiębiorca brnie jakby dalej yy, w jakieś tam sytuacje ze swoim biznesem, kiedy wiadomo, że to już nie rokuje żadnej nadziei, żeby pacjent, że tak powiem, odzyskał przytomność, tak? Bywa tak, że są takie sytuacje, że im szybciej po prostu przetniemy jakby pępowinę, im szybciej zakończymy to, to, to wyjdziemy na przykład z tego z mniejszą stratą.
No tak, ale powiedziałeś coś tutaj, <clears throat> co jest trudne. To jest łatwo z boku powiedzieć, ale powiedziałeś, kiedy umiera nadzieja, tak?
Tak.
No i ja wiem, ale ym, chcę pokazać to od drugiej strony.
Umiera nadzieja na to, że... że...
To akurat nie będzie dobry przykład, który mi przyszedł do głowy.
Mhm.
To jest moja własna firma, tak?
To trudno.
Po dwóch latach, trzech latach yy, wszystkie znaki na niebie i na ziemi mówiły, zamknij tą firmę, człowieku, co ty robisz? Ale ja miałem ciągle tą nadzieję. Fakt, że zrobiłem wtedy coś, yy, powiedziałem sobie, dobrze, potrzebuję pomocy kogoś z zewnątrz, tak?
Uh-huh.
I kolejne dwa lata trwało wyciąganie, więc w sumie pięć lat, tak? I rzeczywiście przeżyłem dzięki tej nadziei, ale z drugiej strony znam też ludzi, którzy mieli ogromną nadzieję i ta nadzieja w nich nie umierała, mimo że wszystko mówiło im, więc no.
Ja tutaj, ja tutaj jeżeli, jeżeli mówimy o nadziei, mówimy o tym, kiedy jeszcze są szanse, ja bardzo lubię takich polskich królów. Ostatni Piastowie, to jest bardzo dobry przykład. Jeżeli patrzeć na, na przykład na Władysława Łokietka, to był gość, który rządził Kujawami jako książę, jako młody człowiek, odziedziczył Kujawy po ojcu, który zmarł, i to było takie regionalne książątko, którego bilans otwarcia w drodze, on nie miał tak naprawdę żadnych szans na, na, na uzyskanie korony, na zjednoczenie Polski. To w ogóle były marzenia ściętej głowy. Nie było o czym gadać. I człowiek, który rządził chyba trzydzieści lat, około trzydziestu lat, znaczy od momentu, kiedy objął władzę, kończył jako król Polski który rządził większością ziem. Udało mu się część ziem zjednoczyć, koronować się na króla, ale przy okazji stracił te rodzinne Kujawy. Ale to był gość, który się nigdy, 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 nigdy nie poddawał. Więc pytanie, jaki jest, jaki jest twój charakter? I teraz ciekawa sytuacja była, bo od momentu bitwy pod Płowcami w tysiąc trzysta bodajże trzydziestym roku, czy jakoś tak w tych okolicach, do śmierci jego syna Kazimierza Wielkiego, a nawet trochę dłużej, panował pokój z głównym wrogiem, z Krzyżakami. Ten pokój był utrzymywany na takiej cienkiej czerwonej linii. Ciągle utrzymywało się napięcie, ale ci ludzie byli na tyle utalentowani, że kupili około kilkadziesiąt lat spokoju dla kraju, który ten, i ten czas został wykorzystany na to, żeby zintegrować kraj, żeby rozbudować system obronny, żeby u, y, umocnić prawo, żeby uporządkować sprawy walutowe, podatkowe. Wszystko, co było potrzebne do tego, żeby Polska stała się nowoczesnym krajem. I to było, to było dwóch świetnych gości, z których drugi dostał tytuł, jedyny chyba tytuł wielki. Ja uważam, że bardzo źle się stało, że mieliśmy za, tak mało Kazimierzów, a tak dużo mieliśmy Wazów i Sobieskich w, w naszej historii, czyli ludzi, którzy dobrze dowodzili na przykład, na, albo nawet patrząc na, na, na dobrze dowodzili, a nie potrafili wykorzystać y, y, sytuacji, która jest. Więc y, w biznesie czasami tak bywa, że mamy bardzo mało atutów w rękach, ale y, potrafimy ocenić sytuację i jesteśmy na tyle uparci, że te, że te drobne atuty, które mamy, urastają do, do takiej rangi, do takiej rangi głównych i, i, i wygrywamy. No ale niestety nie ma prostych sytuacji w życiu, więc to ja muszę subiektywnie ocenić, czy ja się jeszcze widzę w tej sytuacji, czy ten biznes jeszcze mnie pociąga, na ile jest możliwość, na ile widzę możliwości, żeby, żeby to, żeby to dalej kontynuować, żeby to rozwijać, czy można to przekształcić w coś. Więc to ma bardzo dużo czynników, które muszę ocenić. Czasami jestem po prostu wypalony. Ktoś mi ostatnio powiedział, słuchaj, ja już mam tego serdecznie dosyć, ja bym już chciał pójść na etat. Szukam tylko sposobności, nawet nie żeby to zamknąć, tylko żeby to sprzedać, spieniężyć i, i pójść na osiem godzin do pracy, bo już mam dość. Po dziesięciu latach y, y, użerania się z tą sytuacją, nawet coś na tym zarabiam, ale mówię, ale mówi, poświęcam temu szesnaście godzin każdego dnia i, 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 i mam dość. Więc taka sytuacja też, też jakby Może być czynnikiem, czy może być powodem tego, że zamykamy biznes, czy kończymy, albo zamykamy, albo sprzedajemy cokolwiek, tak?
Tutaj wydaje mi się, że dużą wagę przywiąz- przywiązujesz do tego czynnika wewnętrznego i to jest ciekawa sytuacja.
Tak.
Miałem jakiegoś klienta, to było szkolenie takie otwarte, w czasach, kiedy jeszcze je robiłem i yy, potem poszliśmy na jakieś after party do pizzerii i tam siedzimy, rozmawiamy i jeden człowiek do mnie mówi, wiesz co Andrzej, otworzyłem firmę, bo naczytałem się tych książek, tego wszystkiego i mówi, no problem polega na tym, moje usługi, nie będę tam wymieniał branży, tak, ale to branża usługowa, moje usługi są na tyle, że yy, pozwalają mi zarobić drobne kwoty, jak już czasami mam większe zlecenia, to niestety nie potrafię ich sam wykonać, powiem, że tylko branża I T to była, więc yy, nie, yy, bo on nie umiał ich wykonać, nie umiał, nie miał umiejętności, więc zlecał jej, miał częściowe umiejętności, więc zlecał innym, więc dzielił się zyskami.
Bo nie masz, nie masz mocy przerobowych. A, czyli nie mia... Mhm.
Tak więc znowu nie zarabiał dużo, znowu zarabiał mało i tak dalej. I rozmawialiśmy i ja mówię, wiesz co, no dla mnie to wygląda tak, masz za małe umiejętności, na twoim miejscu poszedłbym na etat, gdzieś, gdzie firma zapewni ci właśnie takie szkolenia, wyszkoliłbym się i wtedy bym zdecydował, zostaję na etacie, odchodzę do firmy. I to, co zobaczyłem w jego oczach, przez kilka lat jeszcze mieliśmy kontakt już na takiej stopie czysto towarzyskiej, on po prostu jakby tylko czekał, żeby ktoś z zewnątrz mu powiedział, stary, zamknij firmę, bo obracał się w takim środowisku bardzo przedsiębiorczym.
Mhm.
Nikt nie wywierał na nim bezpośrednio presji, ale tak trochę presja środowiska była i on z chęcią poszedł na tym etacie, rzeczywiście znalazł firmę, rozwinął się, nabył tych umiejętności, potem poszedł do drugiej firmy, zarabia dzisiaj dobre pieniądze, jest na etacie i mówi, jest szczęśliwy i, i on ma to poczucie, przynajmniej na dzisiaj, że tak, tak, że, że firma to nie dla niego, ale rzeczywiście to, co w nim było, to nie było tego, co jest w wielu przedsiębiorcach, nie?
Presja środowiska. Jest na miejscu, w którym powinien być.
Że powiedzieć, no stary, idź na etat, nawet czasowo, to, to wielu... Mm, a on tak, wow, tak, to jest moje rozwiązanie, nie?
No, czyli, czyli ewidentnie nie był na swoim miejscu.
Mhm.
I to też może być powód. Czasami jest tak, że ktoś odziedziczy po ojcu, tak, firmę.
Mhm.
No i po pewnym czasie stwierdzi, że to nie jest jego bajka. I, i sprzedaje albo zamyka. Ja miałem tak, kilka biznesów, które, które prowadziliśmy, już nie istnieje. I ten pierwszy salon fryzjerski, który otwar- otwarliśmy, myśmy, myśmy się w pewnym momencie zorientowali, że po pierwsze to nam generuje, no zasada Pareto, tak? Generowało nam to osiemdziesiąt procent problemów,
Mhm.
a, a, a koszty, a, a zyski z tego były niewielkie. W związku z tym i to, i to narastało z biegiem czasu. Tam jeszcze były inne czynniki, pojawiły się dzieci, w związku z tym moja żona miała mniej czasu, żeby się tym zajmować, ale były też czynniki zewnętrzne, które Były od nas niezależne, a tutaj to będzie przykład na to, jak państwo może zaszkodzić w sposób taki nieprzemyślany, rozdzielając pieniądze, bo to był okres taki, kiedy nagle skoczyło tam, bezrobocie jeszcze było dosyć wysokie w Polsce i urzędy pracy zaczęły rozdzielać takie dotacje po dwadzieścia parę tysięcy dla, tak, na rozpoczęcie działalności i nagle z trzydziestu salonów, kiedy myśmy rozpoczynali, było gdzieś tam w, powiedzmy w takim, no nieścisłym centrum Raciborza, ale powiedzmy w granicach miasta yy, było około trzydziestu salonów, nagle w ciągu roku, dwóch się ta liczba co najmniej podwoiła.
Mhm, na rozpoczęcie działalności.
Oceniam, że mogło być nawet siedemdziesiąt. Więc, a tort pozostał taki sam, bo jakby klientów nie przybyło od tego, nie, miasto nie, nie, nie urosło dwukrotnie.
A wielu siadło.
Czyli, czyli ten wzrost liczby salonów, czy, liczb, czy podaż usług nie była spowodowana tym, że nagle przybyło tyle klientów i były takie potrzeby i rynek to wygenerował, tylko państwo wygenerowało to sztucznie, dając dotacje.
Mhm. No właśnie.
Te dziewczyny otwierały ten salon, prowadziły go dwa lata i potem stwierdzały, że nie warto, tak? Więc te dotacje tak naprawdę to były rozdane pieniądze zmarnowane, niczemu się to nie przysłużyło, a myśmy stwierdzili, że ponieważ to generuje kupę problemów, problemy z pracownikami, jeszcze ciągle, jeszcze ciągle były jakby zaostrzane wtedy też sytuacje przez znowu od strony państwa, znowu od, od strony nadzoru nad szkoleniem uczniów. Ciągle były jakieś obostrzenia, w pewnym momencie zabrano nam dotacje na wyszkolenie uczniów, a to też był jakiś tam du- duży poziom, znaczy duży, du- duży punkt w biznesie, w biznesie, co ja gadam, w budżecie akurat te, tego, tego biznesu, bo po wyszkoleniu, czyli, czyli trzeba było, przez trzy lata musiałeś płacić temu uczniowi i ponosić koszty ewentualnych jego pomyłek, zużywał materiały, przychodził do pracy, trzeba, a potem państwo łaskawie ci tam wypłacało parę groszy za to, więc jakby taką rekompensatę, a potem się okazało, że w tym roku nie wypłacimy wam nic, bo mamy ciężką sytuację budżetową. Nie? I, i więc stwierdziliśmy, że problemy, które to generuje, są, nijak się mają do, do tego, co zarabiamy, że w innych, lepiej się skupić na innych branżach, więc zamknęliśmy to.
Mhm.
Jeszcze próbowaliśmy to w taki sposób mądry zamknąć, tak żeby, żeby w ogóle nie, żeby jeszcze ktoś ewentualnie mógł wykorzystać to miejsce, wykorzystać y, tych klientów, którzy przychodzili ciągle jeszcze, bo jeszcze potem przez dwa trzy lata panie przychodziły się pytać, czy tu jest jeszcze dalej ten salon fryzjerski, a już go tam dawno nie było. Y, Ale to, to tak, więc wylądowaliśmy wtedy tak bardzo łagodnie, tak, patrząc z naszego punktu widzenia, bo nie, nie zamknęliśmy tego, u nas się mówi na szlak, ciach i zamknięte, tylko y, łagodnie żeśmy wylądowali, y, pozwoliliśmy temu umrzeć śmiercią naturalną. Czyli jeszcze tam przekazaliśmy stanowiska pracy pracownikom, oni potem przez jakiś czas jakby prowadzili tam swój biznes, ale, ale to już, to już nie było to. W związku z tym <clears throat> W związku z tym, ponieważ inne, jakby inne działy naszego, naszej działalności się dobrze rozwijały, generowały nam dobre przychody, więc stwierdziłem, że tutaj już się nie będziemy kopać z koniem, brzydko mówiąc, czyli nie będziemy walczyć na rynku, na którym nie mamy, znaczy może mielibyśmy szansę, ale, ale było to uciążliwe i nie przynosiło, wolaliśmy zostawić pole konkurencji. Niech oni się, niech oni się, niech oni walczą, ponieważ, tym bardziej, że oni nie mieli pomysłu na nic innego. Tak jak prowadzili dwadzieścia lat temu salon, tak prowadzą następne dwadzieścia lat.
Mhm.
Więc
Można powiedzieć, że ich determinacja była duża, bo nie mieli alternatywy albo nie widzieli.
tak, często człowiek właśnie nie daje sobie alternatywy, czyli nie wiem, wyszkolił się, ma, mamy takie, takie przykłady w, w naszym mieście, że ktoś się wyszkolił na fryzjera, otworzył salon fryzjerski i przez całe życie przepracował, będąc fryzjerem, mając ten salon fryzjerski i dociągnął do emerytury. I teraz, będąc na emeryturze, jeszcze ciągle tam ma swoje klientki i, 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 i tak jest z różnymi biznesami, tak? To też się wiąże z tym, że, że jakby ludzie po pierwsze nie mają odwagi, żeby gdzieś wchodzić na, na, nie, na nie swój teren w cudzysłowie i, i być może nie mają wyobraźni, tak? Że będąc stolarzem, mając salon inaczej. Pamiętam, miałem tutaj kiedyś takich panów, którzy brukują.
Mhm.
I oni przychodzili, przyjeżdżali swoim samochodem, ale tak, maszyny musieli wynająć, więc musiał ktoś przywieźć. Koparki nie mieli, yy, nie mieli nawet samochodu ciężarowego, żeby, żeby przywieźć sobie narzędzia. Yy, no nie mieli nic. Ja mówię, chłopcy, ale czemu wy nie pomyślicie i nie otworzycie przy tym, przy tym, nie macie swoich narzędzi, których nie musicie, yy, czemu nie, nie, nie zrobicie czegokolwiek? Czyli to było takie pójście po, naj, po, tej, po tej linii najmniejszego oporu. Jestem dobrym brukarzem i będę w tej, ale, ale nie zrobię nic więcej. Miałem też takiego kafelkarza kiedyś. Był świetnym fachowcem, ale nie miał samochodu. Yy, przyjeżdżał autobusem z torbą tam, z tymi swoimi narzędziami. Jak gdzieś dalej yy, był ciężki.
Widzisz, jak ciął koszty?
No właśnie ciął koszty, tak? Yy, ja nie wiem, czy to była kwestia cięcia kosztów. Yy, ja myślę, że życie go trochę rozpieściło, tak?
Mhm.
Bo on nigdy tego nie musiał zrobić. Ludzie go brali do pracy, praktycznie miał cały czas pełno zleceń. Jeżeli, jeżeli ktoś mieszkał dalej, gdzie nie dochodził P K S, to, to przyjeżdżał po prostu po niego, zawoził go. Jeżeli coś było bliżej, to dojeżdżał na rowerze. No i tak można. Tylko pytanie w pewnym momencie, no, może się, może się nam nudzić być brukarzem albo zdrowie nam nie dopisze. I jest to jakiś sposób na życie, natomiast nie jest to sposób na to, żeby, żeby żyć w sposób bezpieczny i satysfakcjonujący, tak? Że, że i, i, i w miarę wygodny. Także Trzeba wiedzieć, kiedy zamknąć, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Trzeba wiedzieć, inaczej, to tak jak z samochodem, tak? Jesteś szczęśliwy, jak kupujesz, a jeszcze bardziej szczęśliwy, jak, jak sprzedajesz. Pozbywasz się kłopotu. No i, i, i często biznes, gdzieś dochodzisz do pewnego momentu, że, że jakiś tam, jakaś część twojego biznesu, zresztą sam to przeżyłeś, tak? Z pewnych rzeczy zrezygnowałeś, tak?
Mhm.
Ponieważ stwierdziłeś, że yy, kosztuje cię to za dużo energii, generuje zbyt dużo kłopotów, za, za, kosztuje zbyt dużo czasu, a nie przynosi adekwatnych dochodów. Więc wtedy decyzja jest prosta. Trzeba się skupić na tym. To nawet nie musi być, nie wiem, zlikwidowanie firmy jako takiej. To może być zrezygnowanie z jakiejś tam, z części działalności, z jakiegoś działu działalności, tak?
Z części działalności. Mhm.
Podziękowanie za, za, za to. To nawet właśnie i nie musi się to wiązać jakby z takim radykalnym krokiem, chociaż w tym momencie myśmy, bo to było prowadzone na akurat te dwa działy, kosmetyka i fryzjerstwo, to było prowadzone na nazwisko, czy firma była otwarta na żonę moją, to, że ona rzeczywiście tam jakby siedziała w tym wszystkim, prowadziła to. No, wtedy zamknęliśmy tę firmę, od tego czasu moja żona jakby nie prowadzi działalności, nie ma takiej potrzeby. Gdzieś tam pomagała, gdzieś tam pomagała przy innych działach. Inną rzeczą, z którą, z której zrezygnowałem, a właściwie jestem w trakcie rezygnowania, to jest, no, opowiadałem tutaj już chyba o takich, o takich tabliczkach, które drukowaliśmy.
Mhm.
I tutaj wiedziałem od początku, że to nie był biznes obliczony na, na, dłu-, na długi, na długofalowy.
Długofalowy.
Ja wiedziałem, że albo mi się uda, znaczy generalnie to tak, to jest, musiałbym rozbudować zespół, musiałbym mieć dobrych fachowców, a przede wszystkim analizować znowu ciągle rynek i patrzeć na trendy mody, które się zmieniają, tak? Więc albo mi się uda to zrobić, ale raczej zakładałem, że to będzie taki strzał na kilka lat. No i tak się, tak się okazało. Przez, przez, na początku był szał, yy, sprzedawaliśmy tego naprawdę bardzo dużo, konkurencja nas zauważyła, nie dało się tego zabezpieczyć. W związku z tym potem obroty zaczęły spadać, zainteresowanie klientów zaczęło spadać. No i wiemy, że teraz lądujemy, próbujemy i przekształcamy to w coś innego. Dopóki jeszcze mamy tam półfabrykaty pod to, dopóki mamy maszyny i, i ludzi, to i, i przychodzą jeszcze zamówienia, z reguły tam jeszcze trochę zamówień jest, więc jakby nie, nie zamykamy tego tak drastycznie, że od tej chwili ciach, tylko wygaszamy to w sposób taki płynny, przesuwając pracowników, którzy jakby byli w tym zaangażowani. Część odeszła, niektórych musieliśmy sami zwolnić, a niestety, bo, bo, bo wykazali, nie wykazali chęci do tego, żeby się przekwalifikować, a część przesunęliśmy jakby do innych zadań, do innych firm. I to też jest, to też jest ważne, żeby Wykorzystać ewentualnie, doceniać ten potencjał, który gdzieś tam się pojawił jako pracownicy i przesunąć to, przesunąć ten potencjał ludzi, ludzi poprzesuwać tam, gdzie, gdzie można, gdzie można wykorzystać ich zdolności, ich umiejętności. Zamykając jakby jeden dział, jeden dział biznesu. Jeżeli się da, no bo nie zawsze się da.
Wyczytałem w jednej z książek, jak wiesz, nie wiem w której, bo dużo czytam, <laughs> e, Tako, takie rozróżnienie dla mnie to naprawdę, to nie będzie dosłowny cytat, ale to będzie na pewno oddanie sensu.
Czytasz dużo.
Człowiek napisał, że trzeba rozróżnić wytrwałość a upór. I on to zdefini- i on to zdefiniował w ten sposób.
Tak.
Mówi, wytrwałość to jest wtedy, kiedy masz rezultaty, ale one idą wolniej niż ty myślałeś, a upór jest wtedy, że robisz i robisz i ciągle nie ma rezultatów, ale ty jesteś uparty i ciągle to robisz.
Mhm.
I myślę, że to dla mnie byłoby, dla mnie to w ogóle takim się okazało ciekawą wskazówką, którą nieraz opowiadam klientom. Myślę, że jakoś podobnie może być z firmą, tak?
Tak.
Przyglądanie się.
Wytrwałość to jest, to jest taka cecha, która cię prowadzi do stworzenia masy krytycznej.
Mhm.
I ta masa krytyczna cię pcha wtedy do góry. To, to wtedy można powiedzieć, że, że wytrwale dążyłeś do celu, chociaż droga była dłuższa niż się wydawało. A upór to jest wtedy, kiedy walisz w ścianę żelbetonową głową i wiesz, że tej ściany nie ma, nie masz szans przebić. Ale będziesz walił, dopóki se głowy nie rozwalisz, nie?
No to jest trochę, teraz mi się przypomina, to już wspominałem o tym w nagraniu mojej historii, kiedy Paweł mnie zapytał, tak? Mówi, Andrzej, czy ty masz, czy masz poczucie, że masz zdolność do zarabiania pieniędzy, nie? I wtedy sytuacja na zewnątrz była właśnie taka, no nie zarabiam ich za dużo, ale ja miałem to poczucie, że rzeczywiście jak już, tak, jak już jest klient, to jest w porządku, ale nie umiałem ich zdobyć.
Że jest szansa
I on mi wtedy pokazał, okej, bądź wytrwały, ponieważ potrzebujesz zmienić strategię. Ty się skupiasz na doskonaleniu swoich usług, a skup się bardziej na, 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 tak, na sprzedaży, na marketingu i tak dalej, nie?
na handlu, na sprzedawaniu. Mhm.
Druga rzecz, która mi się kojarzy, to jest kiedy zamknąć firmę. Nagrałem na YouTubie taki filmik test jednego roku.
Mhm.
Był inspirowany tobą. <laughs>
Ja jakoś nie potrafię tych, tych nagrań znaleźć, które są inspirowane mną. <laughs>
<laughs> Bo te ci się nie podobają, ale głupoty tam gada. <laughs> Kiedyś w czasie jakichś rozmów, zupełnie taki jakiś, nie wiem, gdzieś tam w wolnym czasie powiedziałeś coś takiego, że jak zaczynam biznes, to było lata temu, więc ciekawe jak ty teraz do tego odniesiesz, że jak otwieram biznes, to przynajmniej przez rok chcę mu się przyglądać.
Mhm.
Mnie to jakoś tak poruszyło też w kontekście jakiejś tam rozmowy z klientem, akurat nie o biznesie, tylko jakiś tam, to był bardziej life coaching. I nagrałem taki test jednego roku, czyli dlaczego warto jakieś działania kontynuować przez rok. To nie było w kontekście absolutnie prowadzenia biznesu. Czyli na przykład zaczynasz się uczyć angielskiego, no to zrób sobie, że dwa razy w tygodniu po godzinie się uczę, ale dopiero po roku oceń. Bo są tacy ludzie, którzy skaczą z kwiatka na kwiatek, tak? I pokazywałem, że po roku możesz zobaczyć, czy są rezultaty, ale nawet jeżeli po roku się okaże, że nie ma rezultatów albo nie chcesz iść w ten angielski dalej, to jednak wyrobiłeś sobie pewną cechę, wytrwałość i systematyczność, której ci brakowało, bo to są ci ludzie tacy uzależnieni od zakochania, tak? Że robi coś, dopóki czuje motylki w brzuchu, a później skacze. Czy dzisiaj też byś powiedział, że jeżeli zaczynasz biznes, to przynajmniej przez rok się przyjrzyj?
To rok to jest minimum. I, i myślę, że rok to jest taki okres, kiedy jesteś w stanie ocenić przynajmniej to, czy warto, czy inaczej, czy warto wykazać się wytrwałością, czy to jest walenie, yy, walenie głową w mur.
Mhm.
Tak miałem ze sklepem. Ja wiedziałem, że widziałem, jakie są tendencje, że to się, że to jest stagnacja i było, to sklep był blisko <clears throat> rynku. To była taka ulica dochodząca do rynku. Bardzo dużo ludzi się przewijało.
Przez sklep.
Przez ulicę.
Przez ulicę. Mhm.
Tysiące ludzi przechodziło, więc potencjalnie wydawało się, że to jest dobra lokalizacja. Potencjalnie wydawało się, że branża jest dobra. Ale czegoś temu brakowało i ja nie potrafiłem, <clears throat> przepraszam, określić co. Więc po roku czasu, patrząc na to, że nie ma możliwości nawet zbliżyć się, potencjalnych możliwości, nawet zbliżyć się do tego, żeby to wychodziło na zero, to, to zdecydowałem, że zamykam jakby ten, ten, ten dział, ale tak jak mówiłem, już miałem jakby mm, ciąg dalszy. Zawsze istnieje jakiś ciąg dalszy. I, więc tragedią jest wtedy, tragedia jest wtedy, kiedy zamykasz biznes i nie masz żadnych perspektyw dalej. Musisz zamknąć, no bo, bo sobie nie radzisz, tak?
Mhm.
Ale jeżeli jest ciąg dalszy, to nie ma tragedii.
No to jest ciekawe z tym patrzeniem na ciąg dalszy, bo yy, moment, kiedy mieliśmy taki epizod w swoim życiu z Bożeną, że przez dwa lata prowadziliśmy sklep zoologiczny.
Wiem.
E, I to był od początku był pomysł, to był dobry pomysł, chociaż nie wypalił. Dlaczego był dobry? E, ponieważ tutaj współpracowaliśmy z taką lokalną siecią sklepów, mieliśmy od nich dużo rzeczy pożyczonych e, i, przez, i od początku chcieliśmy, że tam spędzać minimalną ilość czasu, a głównie mieć pracownicę. Jedną taką podstawową i drugą, która dochodziła. I rzeczywiście przez te dwa lata, póki ZUS był mniejszy, to jeszcze miało sens, później nie. Ale pamiętam ten moment po roku, kiedy widziałem, że na czysto wychodziliśmy, tak, no bo to biznes sezonowy, tysiąc złotych, czyli jak tam ZUS potem skakał, nie pamiętam ile, to już by wychodziło za mało.
Tak.
I pojechałem do człowieka, którego, którego znałem i który prowadził kilka biznesów, zresztą przejął je po ojcu, ale jeszcze rozwinął jeszcze bardziej. I mówię mu, pokazuję mu liczby, wszystkie, tam, całą księgowość, tak, kilka godzin spędzaliśmy, on przejrzał i mówi: Andrzej, z tej mąki chleba nie będzie. Nie? No to był dla mnie cios w serce, E, I my jeszcze przez rok ten, ten sklep kontynuowaliśmy. Dzisiaj bym to zakończył, bo za bardzo mi to zajmowało czas i mniej czasu poświęcałem na rozwijanie firmy szkoleniowej, ale jakby tak finansowo było ok, znaczy dalej to samo, relatywnie.
Mhm. Relatywnie okej.
Natomiast yy, pamiętam to, co on zrobił. Kiedy przejrzał to, i, czyli powiedzmy, że załóżmy, że byłem u niego cztery godziny, on przez y, godzinę przeglądał te y, wszystkie dokumenty, które mu dałem, rozmawiał ze mną. Po godzinie zawyrokował, że z tej mąki chleba nie będzie i następne trzy godziny pokazywał mi różne rzeczy biznesowe, w które można pójść.
Mhm.
I pamiętam, że to było dla mnie takie, no ale czemu on sklepu mojego nie ratuje, nie? Dzisiaj rozumiem to, że on miał takie bardzo biznesowe podejście, czyli mówił, słuchaj, tu nie będzie, no to jakby nie kontynuujemy tematu, o, o co chodzi. Ale tak, tak, ja byłem bardzo emocjonalnie.
Ty byłeś związany emocjonalnie.
On mówi, że on pomysły biznesowe ma wszędzie, mówi, gdzieś tam był na jakichś badaniach krwi i okazało się duże miasto, w którym mieszka, tak, kiedyś wojewódzkie. I tylko jedno miejsce, gdzie pobierają krew. Kolejki ogromne i on mówi, i od razu wpadł na pomysł. No, mówi, nie zrealizował go, ale od razu pomysł.
Punkt. Jest, jest, jest nisza, tak?
Jest nisza, tak? I, I on mi chciał pokazać pewien sposób myślenia, natomiast mój problem polegał na tym właśnie, na tym uporze, że ja byłem tak emocjonalnie związany z tym sklepem, że słyszałem to, co on mówi, ale nie przyjmowałem tego. W ogóle nie brałem tego jako realnej alternatywy.
Czyli tak jak przyjmujemy, że jest życie po śmierci, tak musimy przy, przyjąć, że jest życie po, po likwidacji jakiegoś, po, po śmierci biznesu, tak?
Po śmierci biznesu.
A, a dziecko, które jest w łonie mamy, musi, musi przyjąć, że jest życie poza, po, poza brzuchem, poza mamą, nie?
<laughs> Poza mamą.
Więc no tak niestety, tak to jest. Coś przychodzi, coś odchodzi i czasami trzeba się czegoś pozbyć i jakby nie wracać do tego.
Mhm. No chyba to patrzenie, taki, taki dystans, który się zdobywa z czasem, tak? Czyli, że biznes to biznes, tak?
Tak.
Że to, to nie jest moja rodzina, to nie jest, to, to nie jest nikt bliski, to jest po prostu biznes.
Tak. Tak. To tylko osoba prawna może być na przykład. Nie? Mhm. Spółka to może być osoba prawna. Nie, nie jest to osoba fizyczna. Nie jest to żadna osoba, z którą jestem związany. To chyba tyle.
No tak.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.